Siemaneczko, udało mi się w końcu dostać rower Rockridera AM100S. Przyjechał tutaj kolega mojego kolegi i użyczył mi tego roweru, żebym sobie mógł o nim nagrać, więc w końcu jest, mimo że wyszły już nowe modele na 2020 i kąt główki jest trochę bardziej agresywny, bardziej ten rower jest ścieżkowy niż tutaj ten, taki bardziej XC. Mimo to rower bardzo fajny, 140 skoku, także przejdźmy do roweru i trochę o nim porozmawiajmy. Rower tak samo jak XC100 ma napęd 1.12, jest to napęd NX-a z tą dużą kasetą 1150. Jakby ktoś nie wiedział, jeszcze GX różni się tym, że jest lżejszy i ma najmniejszą zabatkę 10 i największą też 50, czyli jest jakby trochę szybszy. Koła tutaj w tym rowerze są na plusach, są to prawdopodobnie 2.8, tak, 2.8, czyli tak jak u Patryka. Fajne, szerokie opony, skok, jak wspomniałem, 140, jest to Manitou. Bardzo fajny amortyzator, bardzo płynnie pracuje jak na swoją cenę i klasę. Myślę, że naprawdę nie ma co go wymieniać. Damper, nie wiem ile ma, też 140 skoku. Nie wiem, jak pracuje, ale też bardzo przyjemnie się jeździ. Także myślę, że na trasach też będzie dobrze chodzić. Nie jeździłem tym na trasach, jeździłem sobie tylko tutaj, żeby dojechać. Dobra. Rower posiada też regulowaną sztycę, czego nie ma w modelu XC100S. Fakt, że ten model jest droższy o 1000 zł, ale mamy już bardziej rower zabawowy, mamy regulowaną sztycę. Rama jest, tak jak mówiłem, taka trochę przestarzała, ale na nowy rok już jest bardziej agresywne. Przejdźmy jeszcze do przodu. Hamulce są to Tektro zrobione dla B'twina. Działają, ale są słabe i myślę, że warto je wymienić. Kierownica B'twina, mostek B'twina. W sumie tutaj wszystkie komponenty będą B'twina. Tarcze 180 przód, 160 tył, czyli tak samo jak w modelu XC. Mając do dyspozycji te 6000 zł, myślę, że jest to naprawdę fajny wybór dla osób, które dopiero zaczynają i nie potrzebują jakiegoś tam super roweru o nowoczesnej geometrii, ponieważ no, nie oszukujmy się, większość riderów i tak nie wykorzystuje swojego roweru w 100% i te geometrie po prostu są tworzone przez zawodników Pucharu Świata i pod nich, a my nawet na takim wypasionym rowerze i tak za dużo nie zrobimy. Jeżeli chcielibyście sobie kupić taki rower, możecie pisać w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania, postaram się odpowiedzieć. Mówię, że na 2020 już wyszedł inny model, inna geometria ramy, jaka to sobie zobaczę, może też uda się kiedyś to nagrać. Na razie tyle, bo nie ma co o tym mówić. I jeszcze najważniejsze, czy na tym rowerze można skakać? Oczywiście można skakać, można sobie tutaj jeździć po jakichś singlach. 140 skoków pozwala na naprawdę dużo, nie ma co się obawiać, że to pęknie. Tutaj jeszcze jeśli chodzi o łożyska, bardzo prosty serwis. Imbusem odkręcamy, wyciągamy, damper jest typowo na imbus też tak samo, bardzo prosto. Tu o, tu coś, jakiś smar widzę jest, montażowy pewnie jakiś. To było tyle, dzięki za oglądanie, na razie i cześć.
Dobra, przejadę się jednak tym rowerem. Kolega mi użyczył. 140 skoku. O, hamulce tu w ogóle nie ma. Bardzo słabe. One muszą się dotrzeć, bo to jest nowy rower. Dlatego za szybko nie pojadę. Bardzo wysoko jest rura podsiodłowa i ciężko tym rowerem manewrować. Mój jest dużo niższy, ale jedzie, jedzie. To teraz będzie problem. O. Dobra, dalej nie jadę. Ciężko się tym rowerem jedzie, jeżeli się przesiądziemy z typowego enduro, ale naprawdę jest fajnie. Nie ma co narzekać. Myślę, że jak hamulce się dotrą, to rower będzie bardzo przyjemny w jeździe. Ten amortyzator bardzo fajnie chodzi. Myślę, że jak jeszcze trochę tutaj go naoliwimy, to będzie chodził lepiej. A tu kolega, który życzył mi rower, na moim jechał. Jak się jechało?
Elegancko.
Elegancko.
Bo on jest lepszy od twojego.
Tak?
Tak.
Twój jest lżejszy. Nie, nie, bo ty masz kasetę taką 1, 2 na...
Chyba nie. Tak.
No jednak ciężki jest ten napęd.
No.
No.
Chyba że te jeszcze opony szerokie dają.
No to na pewno, nie? Może też rama, nie?
No.
Dobra.